Witajcie kolekcjonerzy, ja jestem Crix, a dzisiaj na szybko odpakuję dla was zestaw prasowy dla gry Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands. Zestaw dostałem od Ubisoft, za co bardzo dziękuję. I teraz zobaczycie, co w takim zestawie się znajduje. Z tego co widziałem, są przynajmniej dwie różne wersje tego, ale o tym za chwilę. I dobra. To już sobie naderwałem i wyciągamy po kolei. I tak, jest gra na PlayStation cztery, co mnie bardzo cieszy. Będzie można ograć i przy okazji postreamować. Co mamy dalej? Taki worek Welcome to Wildlands. A w środku, co znajdziemy w środku? O, w środku znajdziemy najprawdziwszą niemieloną kawę. Bardzo aromatyczna. W takim woreczku. Idziemy dalej. I na sam koniec jest koszulka, tak na odwrocie Ghost Recon Wildlands, a na froncie mamy karciany symbol z taką czaszką. I po materiale sądząc, przypuszczam, że jest szansa, że to będzie nam świeciło w ciemności. Tak mi się wydaje, bo jest to dosyć ciemny motyw, więc zakładam, że o to może chodzić. Sama koszulka w porządku, fajny nadruk. I na dobrą sprawę, jeśli chodzi o ten zestaw, to tyle. Trochę ubrany tym workiem z kawą, ale co zrobić. I tak, jeśli chodzi o te zestawy prasowe, z tego co widziałem, są jeszcze wersje, że oprócz załóżmy tam tej koszulki i tych przedmiotów, znajdziemy jeszcze taką sztuczną doczepianą brodę i czapeczkę z gry. Szkoda, że tego nie dostałem, miałem pomysł na fajne zdjęcie właśnie z tą brodą i czapką, ale tak czy siak jestem bardzo zadowolony. Ta kawa, jestem ciekaw, czy dobrze by robiła jako odświeżacz powietrza, jakby to załóżmy koło okna powie-, ten, powiesić. Taki prosty, ale fajny zestaw prasowy. Nie powiem, na ten tytuł czekałem, więc go z chęcią ogram i pewnie postreamuję. Mam nadzieję, że będę miał z kim grać, to wtedy będzie największa zabawa. Dobra, dziękuję wam za uwagę. Tak jak mówiłem, film na szybko, więc do zobaczenia. Cześć.